Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony rookie trzy. A dzisiaj w końcu po tak długim czasie udało mi się dobić te sto pięćdziesiąt rankedów i zostałem dopuszczony do tego takiego jakby projektu Overwatch. Dla tych, co nie wiedzą, Overwatch jest to mm, możliwość e, rozpatrywania jakby dem innych graczy, którzy prawdopodobnie cheatują, którzy zostawali często reportowani. I ja mam taką możliwość, że mogę sprawdzić to demo i zadecydować, czy ktoś e, na przykład używał aimbota, wallhacka lub tam innych cheatów lub na przykład griefował. Oczywiście nie jest to jednoznaczne e, z otrzymaniem bana przez tego gracza, ale jest to tak jakby, tak, nie wiem, to tak jakby podskakiwało w kolejce bliżej do sprawdzenia tego, e, coraz wyżej do sprawdzenia tego przez Valve. I w końcu dana osoba może zostać zbanowana. Zacznijmy więc. Eee, pierwsze demko. Troszkę się będzie pewnie pobierać. O, na razie do, te, do tej pory tak sobie sprawdziłem z cztery Overwatche. Na cztery Overwatche tylko jeden był takim haksem, takim, który próbował się kryć, ale, ale jednak haksem. Reszta była czysta, co mnie oczywiście zdziwiło, chociaż podobno niedawno była jakaś fala banów, więc może chwilowo będzie spokój. Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że... O, okej, dobra, zaczęło się. Dust dwa, w sumie to jakoś mnie to tak strasznie nie dziwi. To jeszcze jest nie tak, ja mam w ogóle... A, dobra, już się odlagowało. Okej, w ogóle bez smoka wchodzi na mida. Bez niczego, na ostro. Dobra, słyszę wszystkich w trupie. Spokojnie, bez... No... Mogłem się tylko przyczepić do tego, że w sumie nie było tam żadnego smoka ani nic, ale generalnie w porządku. Wyszli, wyszli sobie we dwóch, słyszeli trupa. W ogóle on... Ja zaraz, zaraz, zaraz. trzydzieści dwa piętnaście! Okej. osiemdziesiąt sześć procent headshotów na dwudziestu dwóch fragach. Wychyla się od razu na głowę przeciwników. No dobra. Ciekawie się zapowiada. No ale jeszcze generalnie nie ma nic takiego, to może być równie dobrze Smurf. Jeszcze nic takiego nie ma oczywistego, żeby go zbanować. No. Będzie? No niby wiedział, skąd przyjdzie przeciwnik, ale... Ale jeszcze nie jest wystarczająco. Nie ma skinów. Nie wiem, jak ten smok wyszedł, ale dosyć ciekawy.
Niestety na razie na najniższych ustawieniach graficznych, za niedługo to zmienię, ponieważ po prostu zasilacz mam skopany i generalnie jakbym spalił na najwyższych tych detalach, to by mi się spalił komputer. Więc na razie tak, ale za niedługo to, to się zmieni. No dobra. Zaś na głowę i to jeszcze przez tego. Przez bramę. No nie widział przeciwnika, ale takie skany się też zdarzają. To jeszcze jestem w stanie przymknąć na to oko. To jeśli wchodzą na bombsite. Nie wiem, co on robi. Wtedy nie skoczysz, kolego. Nie tak. O! Okej, dobra. Ja się nie odzywam. Znaczy wiem, że tam dalej, z większej odległości, a tak z bliska też nie widziałem, żeby ktoś skakiwał. No to zobaczymy, czy od razu to... Okej, dobra. No kolega już dla mnie śmierdzi, tak odrobinkę. Tak, tak tyci tyci, ale jednak już śmierdzi. Nie rzucił tego najda. Chyba mają mawka. Terroryści. Chociaż nie. Raz, dwa, trzy. A nie, dobra, to był tylko zbagowane coś. On wyskoczył na głowę. Co on? Paka na respie. Ostro wchodzi do tego trupa, nie powiem. Ja bym tam się jednak trochę obawiał. Tym bardziej, że nie wiedzieli, gdzie jest jeden z przeciwników. Terroryści zajął już bombsite'a. On sobie, on sobie po prostu przebiegł tak o, przez tego trupa, nie sprawdzając nic, mimo że często zostaje jeden z przez terrorystów, żeby pilnować tego przejścia, żeby nikt nie wszedł na plecy. Ale okej, dobra. Nie wiem, po co ten flash. Zmarnowany flash kompletnie. No ciekawe, jak to ugra. Wiedział, że skąd leci nade. Może się przykampić spokojnie. Ech. Szkoda, że się Maple teraz nie wychylił tak z, z jego lewej strony. Dobra. Nie, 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 nie. Koleś jest haksem. Koleś jest haksem, tak nawet smurfy nie robią. Przynajmniej nie widziałem żadnego. Nie, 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 koleś jest haksem. Mam nadzieję, że gra nie jest trochę za głośno. Mam nadzieję, że nie słyszycie jej jednocześnie w mikrofonie. Ja po prostu chcę mniej więcej słyszeć to, co i on słyszy. Ale ten strzał był naprawdę niesamowity po prostu. No i po co on tak macha tym celownikiem?
Dobra. Szykuje się wejście na mida. No nie, jest spoko rozstawiony, spokojnie sobie wchodzi. Wystraszył się kolegi. Nie, nie, koleś jest haksem. Nawet zaraz, zwracając uwagę nawet na to, że te demka są takie zlagowane. Jakoś tak nieudolnie próbuję się kryć. Nie wiem, możecie się ze mną nie zgodzić, ale według mnie no ten movement jest jego jakiś taki krzywy. Ostatni został na longu. No to już spokojnie. Wezmą go w Oreo. Chyba, przynajmniej powinni. Dostał info, że typek wyszedł. Ładnie. A nie, tak? Ładnie czy nie ładnie? Ładnie. Dostał. No i znowu, wychyla się na tego mida, bez żadnego smoka, bez flasha, tak po prostu. Od razu w głowę. Zaraz następnego. Z Free Fire'em wychodzi. O! O! Nie no, w sumie to mu się tak wychylili. To, to się zdarza, to się zdarza. No nie no, typek jest dziwny. On ma dziewięćdziesiąt jeden procent headshotów na dwadzieścia trzy. Ja, mi to coś śmierdzi. Typek, który w ogóle nie smokuje, nie flashuje. A przynajmniej flesze jakie rzuca, to są jakieś takie randomowe. Beznadziejne po prostu. Ma takie staty. Nie. Sobie skacze z nożem. W sumie dostał info, że typek był w trupie, ale mimo wszystko... Ja bym się tak osobiście nie zachowywał, kiedy by był wynik trzynaście dwanaście i gdyby groziła mi jeszcze ta przegrana. Nawet jak jest, nawet jak jest czterech na ten, czterech na jednego. Usłyszał go. Jakoś się próbuje kryć, ale jest w jego zachowaniu coś takiego dziwnego. O, widział, że typek jest na midzie i w końcu zasmokował. W końcu zasmokował, kiedy widział, że jeden z przeciwników tam stoi. Przedtem ani razu nie użył tego, ani razu w ten sposób nie zasmokował, w ogóle nie zasmokował tego mida, mimo że wychodził, nawet z kolegą.
Jeszcze ani razu nie został zaskoczony z żadnej strony. No. Nie wie, czy się wychylić. Puścił kolegę. O! Widzicie? Już taki... Już taki wie, że tam pelikan nadal stoi, mimo że ten pelikan mógł sobie pójść. Ale on wie, że tam stoi i czeka na niego. I zaraz się wychyli. O! Wycofał się. Wie, że pelikan ma awkę i że coś mu grozi. Ja bym na miejscu tego pelikana spróbował ich zajść od trupa. Tak stanie na tym respie. Ewentualnie po prostu się wycofać i zasejwować. No zaraz mu wyskoczy suspekt. Po co on tak macha? No i proszę, pięknie z Free Fire'em, prosto na głowę. Nie, to jest haksior. Nie ma co. Bardzo dziwnie się zachowuje. I dziewięćdziesiąt dwa procent headshotów. No ładnie. Ale... No to był nawet ładny flash. O, wziął jeszcze bota. Nie mają w ogóle bota. Może ktoś się... Może ktoś się wkurzył w ogóle, że suspect cheatuje i sobie wyszedł. Nie, no oczywiście... E, e, co do aimbota, to się wstrzymam. Bo nie wydaje mi się, żeby miałem bota. Ale W H. I to był jakiś, nie wiem, taki gracz, powiedzmy, z Golda, który sobie włączył po prostu haksy. Zaś mi się jakiś link durny włączył. Po co mi te linki? Eee, nie gryfował. Okej. Przesyłamy werdykt. I teraz... Pokaże się? Halo? Halo? O, dobra. Jeszcze jeden sobie zobaczymy. Albo dwa. Zobaczymy, na ile starczy czasu. I miejsca na dysku. Okej, lecimy. Drugi Overwatch. Mam nadzieję, że na innej mapie, nie na Duście. Ja bym chętnie zobaczył jakiegoś, nie wiem, Overpassa albo Cobblestone'a. Nie, Nuke. Nuke też może być. Czemu się nic nie wyświetla, żaden chód? A, okej. Wow, jeden osiem. Suspect ma trzy dwa trzy? Czemu on w ogóle tak jakoś krzywo biegnie? I co się dzieje? Dobra, nie wiem, może się koleś jeszcze odpali.
Albo mnie laguje, albo jego. Dobra, chyba mnie lagowało po prostu. Albo jego. Nie wiem, ko- kolesiowi chyba skacze ping. Bo... Nie no, mam sześćdziesiąt klatek na sekundę, nie, nie wiem, co się dzieje. Przepraszam bardzo, ale... Co się tu właściwie dzieje? No, ładna głowa. Wiedział, gdzie jest przeciwnik. No i dobrze robi, zaplantuję sobie na spokojnie. Ten cyklon powinien się teraz wycofać. Troszkę zająć jakąś lepszą pozycję. Generalnie tylko patrzę, żeby się ten... No ale zabił, to w sumie się nie czepiam. Dobra. Nie wiem, może, może coś się zacznie dziać. No ale nie ma sto procent headshotów. Ale w czterech zabójstwach to jeszcze nie jest jakiś taki zadziwiający wyczyn. Gość tam będzie skracał chyba od drzwi. Albo i nie będzie skracał. No dobra, mógł dostać info, że otwarły się drzwi od jednego ze swoich, więc w sumie to nie było dziwne. Ale no. No wychylał się niby na typa, ale to też był normalny ruch. A tam te, ten frutę to go ładnie tam pocisnął. W ogóle nie wyświetla mi się jego zdrowie, co jest? Halo. Dobra, w sumie zdrowie jeszcze nie jest aż takie strasznie ważne tutaj, ale... Nie no, to są... to był normalny strzał. Nic nadzwyczajnego. No, wydaje mi się, że kogoś jest czysta, po prostu antyterroryści się zdenerwowali i wszystkich zreportowali. Chociaż jakie on ma teraz staty? sześć dwa trzy, no trochę zdobył teraz tych killi. Ale mogło być po prostu tak, że się ogarnął, nie wiem, rozgrzał cokolwiek. Piękny strzał. Ale go laguje strasznie. Jezus Maria, jak go laguje. No niby mierzył w niego przez ścianę, ale to... Wiedział, że koleś będzie z dobudówki, po prostu się tam ustawił. A że go tak laguje, to miał trochę utrudnione przemieszczanie się. Nawet się ze mną zgodził, widzicie.
C T w ogóle poszło wszyscy chyba na B. Co, oni stakują się w toksiku, czy co? Czy nie wszyscy weszli do toksika? Te! Dobra. A, ale ja bym miał bekę. Chciałem zobaczyć zaraz tego cyklona, jak będzie otwierał ten, jak będzie otwierał toksika. Yy. Zaraz, coś się właśnie stało, przepraszam bardzo. Ej, nie. Ktoś u nich ma W H. Tak strzelam. Jak ja bym zabił jednego z toksika, to bym odpuścił, bo uznałbym, że jest po wszystkim. Chyba że ktoś z, z antyterrorystów strzelał, ale bo nie widziałem tego. Nie słyszałem, nie widziałem, więc się nie wypowiem. Ale jeden z nich ma W H. Wątpię tylko, czy suspect. Ktoś z nich ma. Stawiam na tego cyklona. A nie... E, dwadzieścia pięć dwa. Ale to było, to było serio dziwne. Ja bym nie wpadł na to, że się C T S-y kurde zestakują w tym, w toksiku. Zajęli bombsite A, splantowałby na spokojnie i się rozstawił, a to rzeczywiście było naprawdę dziwne. Może po prostu nie wiedzieli, kto z nich ma W H i po prostu z ten... Um, zreportowali wszystkich. Nie no, koleś, jeżeli on ma W H i tak dobrze się z tym kryje, to powinien iść do szkoły aktorskiej. Chociaż... To było dziwne. Jest pierwsza jakaś taka podejrzana akcja. Nie wiem, czy go słyszał. Myślę, że zagadałem. Nie, nie wiem, czy dostał info, gdzie jest Banjo. Tak, zobaczył od razu bez sprawdzenia pozycji. Będzie patrzył do budówkę. Będzie patrzył do momentu, aż on tam nie wyjdzie. Nie sprawdzi innej pozycji, prawda? A, bo dostał po prostu od kogoś info. Albo dostał po prostu info od jakiegoś swojego kolegi, który cheatuje. Gdzie się znajduje przeciwnik. Wtedy też mógł dostać, że idzie do budówki, ale on... Nie no, on, on jest słaby. To jest jakiś tam, nie wiem, Silver... Elite? Znaczy słaby, nie słaby. Ale tak nie wiem, tak Silver Elite powiedzmy, co, coś ten deseń, bo to nie jest Silver jeden. Bo tam coś strzela nawet z tej jawki, nie sobie do kogoś pół godziny. No to był dziwny strzał, ale to po prostu był normalny strzał też przez smoka. O, to już było dziwne. Kurde, mam, mam dylemat co do gościa. Niby... No niby... Ktoś u nich ma na pewno W H. Nie wiem kto, no to ładny Knight zabije typa. Teraz sprawdzi kurnik. Albo nie. Podchodzi tak... Nie no w sumie. Nie sprawdza sobie w większości... Widział go. Ale mija go sobie.
No dobrze robi Suspect, to trzeba przyznać, ale czy... Czy... Gdyby nie wiedział, gdzie są przeciwnicy, też by tak robił. O. Nie no. O, ładny strzał. On ma, albo ktoś z jego teamu ma. Ale nie, oni w ogóle granatów nie używają nic. No Suspect nagle się odbił. Ma, miał tam trzy dwa trzy, a teraz ma dwanaście, dwanaście cztery. Eee, nie wiem, co z tym typem zrobić. Według mnie to nawet jeżeli gra z cheaterem... No, słabiutko. Nawet jeżeli gra z cheaterem, który mu podpowiada... No ten cyklon ma na pewno W H. Jeżeli gra z cheaterem, który mu podpowiada, to i tak nie zasługuje na to, żeby grać dalej. No to jest takie pośredni W H trochę. Jeżeli wie, gdzie są przeciwnicy. Nie no, terroryści zostali smażeni, nie dziwię się, że się wkurzyli. W ogóle jakoś... Son? Jak na spokojnie. Na spokojnie, rzeczywiście. Koleś ma naprawdę zimną krew. No i... Nie wiem, no jeżeli by widział, że zeszli do Feniksa, to osobiście też bym tam zrotował na dół. Oni wszyscy stoją na A jeden, tylko na B. Ten cyklon. No ładny night. Nie no, zraportuję go za W H. A to, co oni grają, to jest rzeczywiście naprawdę bardzo, bardzo dziwne. Koleś strzela naprawdę miernie. Z awki mu tam coś szło, ale awka to jest one shot, one kill, więc w sumie to nie ma jakoś większego problemu z rzuceniem. W ogóle czternaście pięć miał trzy, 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 osiem jeden i teraz nagle się tak odbił. Ja rozumiem, że można się rozegrać, no ale no bez przesady. No terroryści terroryści już chyba mają gdzieś tą grę. Nie dziwię się im. Nawet im współczuję. Już ogółem. Nie, koleś, koleś ma W H. Jeszcze myślałem, że on nie ma tam do jakiegoś momentu. Ale, ale ma. Skubany. Dobra, w sobie nie poszło aż tak strasznie ten. Mam jeszcze trochę siły na ostatni Overwatch. Komputer. Dobra. Jeszcze się nie pali, więc jest dobrze. Więc y, mo mogę nagrać jeszcze jeden komputer mi pozwolił, dziękuję bardzo.
Cieszę się. Lecimy z kolejnym. Może też jakaś fajna mapka, może nie będzie Dusta, ani Nuka. Jakiś Inferno, Mirage, Office, Aztec. Fajnie by było. Jestem w ogóle ciekaw, jak to działa, czy to jest... Czy Overwatche są tylko... Jak są matchmaking... No oczywiście Dust. Jak są matchmaking, osobiście nigdy nie widziałem, żeby ktoś oceniał e, Overwatcha, nie wiem, z deathmatcha albo z jakiejś społecznościówki, a mimo że tam też można niby reportować. Czy to po prostu nawet jak reportujesz, to i tak wybiera jakiś tam mecz gry. No nic, no Pro dziewięćdziesiąt. Jeszcze nie było nic takiego. Koleś go tam ubezpieczał, mógł się spokojnie wychylić z Prefire'em. I się nie dogadali troszkę. Nie wiem, czemu nikt u nich nie patrzy. A dobra, jednak patrzy. Nie co zrobić ze sobą. Słychać, słychać terrorystów. No ładnie po nich przejechał, nie powiem. Ładnie po nich przejechał. No tutaj już bym tak ostro nie wybiegał z nade'em. Sprawdzimy sobie miejscówki. On wybiega z nożem. Nie wiem, czy go tam typek widział. Tego strysia. Tego stron. Nie zwróciłem uwagi. Ten Daisy. No, mierzy do niego przez ścianę. Nie sprawdza sobie miejscówek, po prostu za nim podąża. Nie obchodzi go to, że on gdzieś mógł się skampić i na niego poczekać po prostu, bo było go słychać. Nie, dobra. Koleś jest haksem. Tak na trzydzieści pięć procent. Na razie. Mam dwie takie podejrzane akcje i takie generalnie w poruszaniu się. Seki. Teraz patrzy, gdzie przeciwnicy pójdą i on pewnie pójdzie w tamto samo miejsce. No bo tak, tak, ja bym się tak w życiu nie ustawił. Patrząc się w ścianę. O, zauważył, że koleś zeskoczył z shorta. Idzie po niego. Zwrócił się od Nade'a. I zaraz wyskoczy. No koleś jest haksem, jego ulubiona broń to widać jednak P dziewięćdziesiąt. Czterech. Nie no, koleś wali z P dziewięćdziesiąt przez ścianę, podążając celownikiem za typiem. No nie, no, bez przesady, panowie, nie oszukujmy się. P dziewięćdziesiąt w ogóle chyba nawet nie skanuje tamtej bramy. Tamtą bramą chyba da się to, nie wiem, awką i to też nie zada full damage'a. Tylko tam, nie wiem, jakieś chyba trzydzieści procent czy czterdzieści procent przez taką bramę.
On z P dziewięćdziesiąt z, z czegoś takiego się... O! Zlagował kolegę. Trup. Dostał info, gdzie są przeciwnicy. Nie wie, gdzie patrzeć. Ale teraz już odpuści dolny. A nie, tam kolega mu patrzy, to w sumie nie musi. Dziękuję za potwierdzenie. I teraz od razu rotuje na dół, mimo że nie dostał info od tego. Od Ostera. No tutaj mógł dostać info, że jest po tamtej stronie, ale nie, mimo wszystko koleś wydaje mi się, że... No, że jest haksem, jakie on tam ma staty? osiem dwa. W sześciu rundach. Tylko świetnie jest, odejść w ogóle chyba dostał przez bramę. W ogóle czemu on przeskoczył, zanim ten smok się zrobił? Przecież to jest bez sensu. Zasmokowałeś tylko po to, żeby, nie wiem, żeby dla samego smoka? Mógł tam usłyszeć jakieś tam pnięcie, ale... Nie, no, no. Znajdę wlatuje. Jeszcze zanim tam chyba ten... To to tam był? Bell go zobaczył. Wlatujesz na niego z nade'em. Nie no, koleś... Koleś haksuje. Te, patrzcie, nie wierzę w to. Ale jeszcze trafił. Ale to chyba bot nawet. No już ktoś z terrorystów wyszedł, rzeczywiście. No. Nie dziwię mu się. Nie ma sensu tak grać. To jest jego laminat? Szkoda będzie, jak go straci. Nie, to nie jest jego laminat. Co ja pierdolę? <laughs> To jest jego laminat, ja grałem w T C T, dobra, nieważne. Nie skupiłem się już nawet zbytnio. No. Zniszczyli go, udało mi się. Zbyt pewnie się poczuł kolega. No czternaście trzy. Dobra. Terroryści się rozstawili, więc nie wie, gdzie pójść. W ogóle typa olał. A wrócił po niego. Celowany, mimo że koleś mógł wyskoczyć do skrzyn... Biedactwo. Laguje go. Pewnie przez te haki. No a tam kolega mu przyjdzie z pomocą. Nawet nie, nie, nie dał info, że to tutaj był przeciwnik. Przecież... Mogło się wydawać, że ma haki, nie? Przez to.
No, no wiedząc, że koleś jest w połowie, rzucając flesza, żeby się na niego wychylić, nie wyskakiwałbym od razu na tego, który był przy bramie od B. Nie no, no oczywiście ma W H. No nie, zaś linki się włączają. Eee, to samo. Griffing nie. W H miało, aimbota raczej nie, szczerze wątpię. Dobra, czyli trzy Overwatche, trzech cheaterów w dzień uważam za udany. Mimo że ostatnio tych takich, których nie nagrywałem, było mało. Eee, cheaterów, haksiorów, ale... Ale nie, uważam Overwatch za udany. Jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie o... E, w ogóle mi się skrawał C S. A, fajnie. Okej. Okay. Tak mi się skraszował. Mam nadzieję, że nie program. W każdym razie, jeżeli wam się spodobało, to pamię- przypominam wam o możliwości oceny filmu i zostawieniu komentarza. Dzięki bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się. Hejos.